Tak więc mamy już prawie całą chłodnicę tutaj złożoną. Z przodu zostało mi tylko podłączyć rurki i ten temat będzie zakończony. Jeśli chodzi o chłodnicę, trzeba będzie później po prostu poskładać tutaj ewentualnie jakieś wszystkie plastiki i inne tego typu rzeczy. Aczkolwiek, tak jak mówię, teraz się skupię na tym, żeby podłączyć przewody, założyć tą belkę, która idzie z góry i temat chłodnicy zamknąć. Dlatego skupmy się teraz na tym, żeby to zamontować i przejdziemy do kolejnej części, czyli do zajmowania się drzwiami. A co z drzwiami? Za chwilę zobaczycie. Ok, udało się zamontować wszystko. Tak w skrócie to na początku robiłem tutaj ten, ten wężyk od Webasto. Wydaje mi się, że to jest od Webasto. I ten wężyk był pęknięty, więc go po prostu uciąłem w miejscu, który był pęknięty i przykręciłem na nowo, tak żeby było mniejsze zagięcie, żeby on po prostu nie pękł w późniejszym czasie. O, to tak mamy to zrobione. Oczywiście w tym miejscu nie było gwintu, więc ten gwint został dorobiony. Tutaj tymczasowo bez podkładek. Po prostu nie znalazłem podkładek, więc tymczasowo przykręciłem, żeby to było sztywne. No i mamy skończone, mamy skończony przód. Będziemy ściągać klapę. Reparaturkę klapy też będziemy spawać po to, bo... Dlaczego tą reparaturkę? Możecie się zapytać. Dlaczego będziemy ją spawać? Popatrzcie. Ona jest po prostu skorodowana. No i to już ma swoje lata. No, tutaj jest rdza. Ładnie ta rdza się tutaj za, zachowała, dlatego trzeba to... No już przy takiej naprawie takiego całego samochodu uważam, że to jest niezbędne, żeby to zrobić w taki sposób. A Dobra, udało się to wszystko wyciągnąć, trochę to trwało, nie powiem, że nie. Ciężko było dlatego, że tutaj jest mały przesmyk i tam się po prostu to blokowało. Dlatego trzeba było sobie pomóc kamerą i zobaczyć, o co chodzi, żeby to wszystko ładnie poszło. Eee... Problem też był tutaj z tym zamkiem, dlatego że z jednej strony idzie cięgno do tego, żeby się otwierał, a z drugiej strony idzie wtyczka. I trzeba było naprawdę to tak poobracać, poobracać, żeby to jakoś dało się wyjąć. Też problem miałem na samym początku z jedną ze śrub. Myślałem, że będę musiał ją wyciąć, ale okazało się, że przez to, że trochę ona wyszła yy, po odkręceniu, później się blokowała, nie chciała iść dalej. Jakby wydaje mi się, że nikt po prostu tego nie odkręcał nigdy. I przez to, że była taka sytuacja, musiałem tutaj yy, użyć morsa. I mors pomógł mi to odkręcić, ale tylko dlatego, że troszeczkę była wykręcona, a dalej nie chciała iść. Gdyby nie chciała iść od samego początku, to morsem mógłbym pomarzyć, żeby to odkręcić, bo nie miałbym po prostu za co złapać. Dlatego jeśli chodzi tutaj o yy, najtrudniejsze elementy, to właśnie problem był z zamkiem, bo ta kostka blokowała się z jednej strony, a z drugiej strony blokowało się cięgno, więc trzeba było troszkę tutaj się pofatygować, żeby to jakoś sensownie ustawić do wyjęcia. No i jak to poszło, to już zacząłem wyciągać wiązkę i wiązka no jako tako szła bezproblemowo tutaj w tych miejscach, z tym, że problem właśnie był tutaj w tym przełyku. Zamontowanie tej wiązki obstawiam, że będzie łatwiejsze. Ja sobie ją po prostu zawinę w taki jeden taśmą, owinę sobie ją, żeby ona była żeby była jednością, tak jak tutaj ten kabel, znaczy tak jak tutaj te kable są związane, tak samo całą wiązkę owinę, żeby była jednością i na jakimś drucie albo sznurku przeciągnę sobie tutaj, żeby to właśnie miało ręce i nogi i tak naprawdę klapa jest już gotowa do zdjęcia, do, <laughs> znaczy do zrzucenia jej, tylko jeszcze właśnie jest potrzebna druga osoba. Tak jak widzicie, sporo rzeczy udało się z klapy zdjąć. Klapa jeszcze jest, ale popatrzmy sobie, Napiszcie w komentarzu, co wy byście zrobili w takiej sytuacji. Czy byście to szlifowali i naprawiali bez wymiany, czy może byście wymienili, jeżeli byłaby na przykład reparaturka. Dajcie znać w komentarzu, jestem ciekaw waszej opinii w takiej właśnie sytuacji. Co wy byście w tej sytuacji zrobili, jak byście postąpili, jak byście to naprawili. Więc yy, zostało to przełożone. Yy, przy okazji doszedłem do wniosku, że postaram się te drzwi naprawić tak, jak one są teraz, żeby zrównać się do paneli bocznych. I oczywiście zobaczymy. No tu jest takie spore wgnie, wgniecenie. Poza tym blacha jest bardzo... Ona jest taka bardzo luźna. Dobrze by było, żeby ją tak obkurczyć. Zobaczymy, czy to się nam uda. Dlatego przygotowałem tutaj sprzęt do tej naprawy i postaram się to ogarnąć. Tak jak widzicie, w tym miejscu jest nierówność i tak naprawdę ona dotyczy praktycznie tego obszaru, dlatego że tam jest taka duża wgniota i trzeba by było to wyprostować i obkurczyć blachę. Postaram się to pokazać. I jeżeli uda mi się oczywiście to zrobić, tak jak chcę, żeby to było zrobione, czyli połowę pracy chcę wykonać na drzwiach, które są zamocowane. Jeżeli uda mi się to zrobić tutaj, to, to później jak już się te drzwi zdejmie, to naprawdę będzie dużo, dużo pracy mniej. Finalnie mieliśmy to zrobić w taki sposób, żeby te elementy pościągać i zrobić je na stojakach, ale że po prostu się to nie udało czasowo zgrać, to przełożymy te ściąganie elementów i w tym czasie postaram się po prostu zrobić tyle, ile jestem w stanie zrobić. Dlatego przechodzimy do pracy.
Taki dołeczek, ale to tak jak mówiłem, do dopracowania. I tu ten rant trzeba wyciągnąć. Ten rant zostawiam sobie na koniec, dlatego że on jest najmocniej wgnieciony. Jeżeli jest najmocniej coś wgniecione, wgniecone, to zostawiam sobie to na koniec. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli na przykład mamy dołek, prawda? To nie zaczynamy wyciągać go od środka, tylko od zewnątrz do środka, a nie od środka do zewnątrz. Dlatego tak samo robię tutaj. Wyciągam od najniższej wgnioty po najwyższą i tak samo ten rant zostanie na sam koniec zrobiony. Więc naprawdę uważam, że jest nieźle. Po prostu.
Tak jak widzieliście, drzwi są już praktycznie zrobione. Zostało je tak naprawdę wyszlifować, wymodelować, żeby były gładkie i równe. I tak naprawdę dzisiejszy film kończy się właśnie na tym. Jeśli chodzi o kolejne części związane z tymi drzwiami, z historią tego samochodu, to zobaczycie to w kolejnym odcinku. Zapraszam Was gorąco do subskrybowania tego kanału, ponieważ nie tylko na te czwórce ten kanał się opiera. Do zobaczenia wkrótce. Pozdro!